No to siema, siema, jesteśmy e, na tablecie. O, zgasł mi. I muszę wam coś powiedzieć. Trafiłem, była aktualizacja i trafiłem. A, zanim ci to powiem. Z, na początku zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. A teraz ja nie mogę zgasić. No właśnie. Nie mogę. Bo po prostu otworzyłem tego megaboxa za darmo, co był. No i już. A. I dołączać do tego klubu. No. Więc nie będziemy tutaj grać. Pokażę wam jakiego megaboxa. Tutaj co był taki megabox. Tu, w tym miejscu. Dobra, ja... Ja idę teraz na drugi filmik. Obejrzyj go też. Bo tutaj teraz nie mogę, bo nagrywam na takiej kamerce. Dobra, zgasł mi i tutaj jest mój Tofik, który jest czarny. No, mogę wam podbliżyć. Tutaj, o. Tofik, mój, mój zwierzak. Dobra. Czy, no to na razie cześć i pa i yy, no daj drugi odcinek yy, na górze to jest, a nie pierwszy na dole, potem na górze, no wiesz, o co chodzi. Dobra, no to cześć i pa i do następnego odcinka.